Dzień dobry Państwu. Mam dzisiaj wielką przyjemność w imieniu burmistrza naszego miasta Piotra Felińskiego i dyrektora Świdwińskiego Ośrodka Kultury zaprosić Państwa na wyjątkową w Świdwinie imprezę. Imprezę, która już trwa pięćdziesiąt lat. Jest to oczywiście ogólnopolski konkurs imienia Jana Śpiewaka i Anny Kamieńskiej. Finał tegoż konkursu odbywa się u nas rokrocznie w ciągu dwóch dni. Tak też będzie i tym razem. Pierwszego dnia, czyli osiemnastego października, zaczynamy od godziny dziesiątej turniejem recytatorskim o Złoty Szczebel Baszty. Następnie o godzinie siedemnastej w bibliotece, a dokładniej w czytelni dla dorosłych naszej świdwińskiej biblioteki, odbędzie się panel dyskusyjny na temat funkcji poezji polskiej na przestrzeni wieków z udziałem jurorów tegorocznego konkursu. I wreszcie o godzinie dwudziestej zapraszamy na koncert. Koncert, którego gwiazdą będzie Tymon Tymański, ale nie w swoim, tylko w repertuarze Grzegorza Ciechowskiego, pamiętnego solisty i założyciela zespołu Republika. I wreszcie sobota. Sobota, w której jest ten zasadniczy finał konkursu poetyckiego. I tutaj w programie przewidujemy, od godziny szesnastej trzydzieści rozpoczyna się gala pięćdziesiątego Ogólnopolskiego Konkursu Poetyckiego imienia Jana Śpiewaka i Anny Kamieńskiej. W trakcie tej gali będzie między innymi występ laureata turnieju recytatorskiego z piątku o Złoty Szczebel Baszty. Będzie też turniej jednego wiersza połączony z plebiscytem publiczności. Ogłoszenie oczywiście wyników tegorocznego konkursu, nadanie laureatowi tytułu honorowego obywatela Zamku Świdwina i na koniec koncert Gwiazdy Wieczoru. Tym razem będzie to Hanna Banaszak. Bilety na koncert także można kupić w Centrum Informacji Turystycznej w centrum miasta, a także u nas w zamku. Bilety na ten koncert dwadzieścia dziewięć złotych. Serdecznie Państwa zapraszam.